Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spectra i gramy dzisiaj w Stalkera 2. Ogólnie nie wiecie nawet, jak się cieszę, że w to gramy, ponieważ mieliśmy w to grać już, znaczy stream miał być już wczoraj, ale pojawiło się tyle problemów technicznych, że muszę wam przyznać, że powoli traciłam nadzieję, że to w ogóle pójdzie. Ogólnie widzę, że na razie się strasznie zacina. Świetnie. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Pole pierwsze. Może być pole pierwsze. O mój Boże. <clears throat> W każdej chwili możesz zmienić poziom trudności w menu opcji. Początkujący. Odpowiedni dla początkujących i graczy, którzy bardziej interesują się fabułą. Stalker. Odpowiedni dla graczy, którzy szukają równowagi pomiędzy fabułą i walką. Weteran. Odpowiedni dla graczy, którzy lubią zaciekłe i wymagające bitwy. Tak. Myślę, że <laughs> zaczniemy od początkującego, bo chcemy iść raczej do przodu z fabułą niż do tyłu. Co czasami się... Przyciszę wam trochę muzykę z gry, bo widzę, że mnie nie słychać. I siebie trochę może podgłośnię. Trochę. Jakby coś było nie tak, to krzyczcie. <clears throat> Z góry też przepraszam, jeżeli będę kasłać. <laughs> Ale taka pogoda. Tryb fabularny. <coughs> A i nie przeraźcie się, jeżeli nagle cały stream się wyłączy, bo testujemy nowy sprzęt i no właśnie, jak na razie same problemy techniczne. Tryb fabularny. W tym trybie walka jest znacznie mniej wymagająca, dając ci szansę na poznanie świata gry, nawet jeśli nie jesteś doświadczonym graczem. Jeśli interesują cię bardziej zrównoważona rozgrywka, wypróbuj poziom trudności Stalker. Doświadczysz niebezpiecznej i bezlitosnej zony, tak jak ją sobie wyobraziliśmy. Kurczę. Teraz mówią, że nie. Kurczę, ale <laughs> w każdym momencie możemy to... Dobra. Skoro w każdym momencie możemy to zmienić, To jest bardzo zły pomysł. Wskazówka numer 88. Słyszałem raz historię o pewnym mądrali, co myślał, że to dobry pomysł, by rzucać granaty w stronę skrytek ukrytych w ciężko dostępnych miejscach. Łupy może i przetrwałyby wybuch, ale jestem pewien, że wszystkie mutanty w okolicy zleciały się tam na obiad. Wow, jak to cudnie laguje. O, crash. No proszę. Cudownie. Czy ja chcę... No, mogę wysłać. Tak, wracamy po przerwie. Okej. Jakby powoli wracamy. Na szczęście to tylko gra się skraszowała, a nie cały komputer, więc jest szansa, że zaraz powinniście zobaczyć obraz. A, kompilacja shaderów. No dobrze, w takim razie opowiem wam coś po drodze. No ogólnie działam na totalnie nowym sprzęcie i niestety jeszcze to wszystko nie jest do końca skonfigurowane. Miałam nadzieję, że szybciej to ogarnę, na przykład przed premierą Stalkera, ale <laughs> 4 dni walczyłam z problemem technicznym, którym okazało się, że naprawić można go było poprzez otworzenie komputera i poruszanie kablami. Co jest dosyć niepokojące, w sensie, że skoro tak łatwo można coś naprawić, to czy to znaczy, że tak łatwo też można to popsuć? W sensie, że przejedzie samochód na ulicy i znowu kabelki się poprzestawiają? Nie wiem. Zobaczymy. Jesteśmy...
O! Dobra, widzę, że już mnie widzicie. Nowa gra, jeszcze raz, chociaż może... Czekajcie. Może zajrzyjmy w opcję. Czy jesteśmy w stanie coś tutaj zmienić? No dobra, jeszcze tutaj weszłam <clears throat> w same ustawienia systemu. Może to coś da. Co mnie interesuje? W sumie nawet ciężko mi powiedzieć w tym momencie. Włosy! Epickie! Ogólna jakość. Dobrze, zmniejszmy tę jakość w tym momencie na średnią. I zobaczmy, czy to w ogóle pójdzie. Super. Jestem bardzo dumna. Dobra. Dobra. Wstecz. O, jakby działał lepiej? Trochę. Chociaż nie powinno to tak działać. Dobra, ponieważ na razie bierzemy tą. Tak, chcę ten. Już to przemyślałam. Wskazówka numer 24. Powinność ma tylko jeden cel. Zmieść zonę z powierzchni planety i uwolnić ludzkość od stwarzanego przez nią zagrożenia. Godne podziwu, przyznaję, jednak jest pewien kłopot. Daj.
Uwaga, uwaga, czarny ekran. O, już słyszę, że będzie świetnie. Okej, zaczynamy coś widzieć. Dobrze, jest dobrze. O, te maki, te pole maków. Wow. No jakby same klatki wyglądają naprawdę efektownie. Tylko jeszcze, żeby się płynnie zgrywały ze sobą. Czy ja mogę się ruszać? Czy to cutscenka? Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przy okazji po cutscence. Czy ja mogę się ruszać? Chyba nie za bardzo. Super. Świetnie. Ale coś nieźle musiało huknąć.
Okej, tracimy obraz, wszystko jest rozmazane. Jakby wiem, że <clears throat> chwilowo, jakościowo mocno jest to nieklimatyczne w tym <laughs> momencie. Ale chciałabym zobaczyć, jak gra będzie działać, jak już będziemy mogli się ruszać. Co to jest? Jakie niebieskie! Jakie ładne! Wow! Jestem bardzo ciekawa, ile ta cutscenka trwa w normalnej wersji. W sensie <laughs> w takiej nie zatrzymywanej co sekundę. Czy to... O Boże, mamy kolana! A przynajmniej jedno kolano. Czy ja też tak laguję, tak swoją drogą?
No i jak to wygląda? Jak na razie czarno. No dobra, wiecie co? Ja myślę, że to nie ma sensu. I że ja spróbuję zrestartować wszystko. I mam nadzieję wrócę do was za jakąś chwilę. Aczkolwiek w tym momencie to nawet to mi się nie chce wyłączyć. O. Ciu, ciu, ciu. O, ale za to widzę, że mamy doskonałe połączenie. <laughs> Chociaż raz. <laughs> Dziennikarz. Ostatnie pytanie, doktorze Dalin. Dobra, nie, serio. To chyba nie ma sensu. Ja zaraz, mam nadzieję, wrócę do Was z lepszą jakością. A na razie zamykam wszystko. Dziękuję za oglądanie. I mam nadzieję do zobaczenia za chwilę.